Siemano wszystkim, witam hejterów, witam armię W K, witam wszystkich. Dzisiaj film bez pukania w kamerę, jako że nie mogę unosić ręki do góry, a czemu to już właśnie mówię. Także kolejna część Czo Ten Saker, nie wiem która, przy wrzucaniu sprawdzę i w tytule będzie oczywiście odpowiednia cyfra. Niestety już nie pierwsza, ani nie druga, tylko pewnie około piątej albo szóstej części tego, co się ze mną dzieje aktualnie z moim zdrowiem, jak tam powrót do formy. Także jedziemy. Dzisiaj mamy szesnastego grudnia. Okej, dzisiaj jest piętnastego grudnia. E, miałem zabieg po raz kolejny G P S, zwany też P R P, zwany też sto innych, yy, na sto innych sposobów, ale chodzi o ten, gdzie pobierana jest krew i odwirowywane są płytki krwi i wstrzykiwane są te płytki krwi um, w miejsce uszkodzenia. No jak już wiecie, te miejsca uszkodzenia to są u mnie kolana i lewy bark. Um, I z tym był problem od zeszłych wakacji, znaczy był, <laughs> no niestety jest ciągle. I teraz niestety miałem zajęcia z lekkiej atletyki na tym semestrze, już ostatni rok studiów mam. I przy rzucie oszczepem zdrową ręką, czyli prawą, niestety podobna kontuzja, co mam w lewym barku, zrobiła mi się w prawym, także jak widać jeden i drugi bark był już mocno naruszony i niewiele było jeszcze potrzeba, żeby ten drugi również dołączył z tym uszkodzeniem. No, także teraz miałem ten zabieg wykonany w czterech miejscach i co? trzynastego grudnia był robiony, także teraz czekamy sześć tygodni, żeby zobaczyć, czy, czy to pomogło. W lewy bark miałem ten zabieg robiony po raz trzeci, kolana były robione po raz drugi, no i ten prawy bark, czyli świeży, to jest pierwszy na szczęście i mam nadzieję, że ostatni. No ogólnie ten prawy bark to, to nie jest tak jak tam w tym lewym, nie? Że tam było, yy, że tam był taki hardcore, no jak widać, yy, półtora roku, no i te zapowiedziane dwa lata yy, regeneracji tego barku. Tutaj myślę, że to jest po prostu lekkie jakieś nadwyrężenie. No i tu z tego miejsca chciałbym podziękować Grześkowi i Sylwii, którzy przez cały ten okres mojej niedyspozycji um, pomagają mi z powrotem do zdrowia, także dzięki bardzo Wam po raz kolejny, już nie wiem <laughs> który zresztą, pomagacie mi. Mam nadzieję, że będę mógł się jakoś odwdzięczyć. No i cóż, no tak jak mówię, teraz czekamy sześć tygodni.
Także pod koniec stycznia będzie wiadomo, czy, czy coś pomogło. No i w sumie to chyba tyle, jeśli chodzi o mnie. No. Tułam się dalej, nie poddaję się na pewno. Zrobię wszystko, żeby wrócić na siłownię i, i regeneruję się jak tylko mogę. No oczywiście na zajęciach, zajęcia muszę pozaliczać na uczelni, więc tam tego typu rzeczy jak rzut oszczepem musiałem, ale poza tym od wakacji nie ruszałem w ogóle ciężarów na siłowni. No tam oczywiście przed wakacjami robiłem same łapy, to widzieliście na filmach, biceps, triceps, jakieś tam lekkie wznosy tylko i tak to wyglądało. No a teraz od wakacji nie robię nic i mam nadzieję, że to zaowocuje szybszym powrotem do żelaznego sportu. Tyle, jeśli chodzi o mnie. No, chciałem się pożegnać, ale nie za bardzo mogę podnieść rękę. <laughs> Na razie.